Wszystkim, tu Jurgas nad wodą. Dzisiaj chłopaki mają zawody z okazji Dnia Dziecka. Coście tacy smutni? Pomachajcie trochę. No. Wybierzcie sobie dwie zanęty. Proponuję tą karp wanilia i na przykład tą leszczową.
To ja leszczowa.
No to wrzućcie obydwie do, do tego. Otwórzcie i wrzućcie obydwie do, do dużego wiadra. Jasiek, weź tą leszczową, ciemną. To jest leszczowa? To jest leszcz?
To właśnie.
No. Sypcie ją do tego wiadra.
No jest nie
To wasze zawody, wyś to zróbcie zanętę. Dajcie, wam pomogę otworzyć, jak nie chcecie. Dajcie. Potrzymaj, Tymek.
E, Co mi nakręcasz?
No, teraz drugie.
Otworzyć miałeś.
No to daj.
No, trzeba wodę. Masz ten kubełek? Masz ten kubełek.
Napełnij wodą.
Masz ten kubełek. Oj.
Tymek, będziesz mieszał?
No mogę. Umyję kamyki.
Daj to, Jasiek.
Jest woda.
No to nalej, nie wszystko, tylko trochę. No jeszcze wlej. No śmiało, śmiało wlej wszystko. Wymieszać to dokładnie.
Jeszcze?
No, no Tymek miesza. Pomóż wymieszać mu też.
Ba jeszcze.
No to dolej jeszcze wody. Tak z wierzchu nabierz tej czystej. To nie wszystko, tylko trochę. Ma się taka kleić, wiecie jaka, żeby kulę zrobić.
Już, bo.
No chłopaki tu rozrabiają zanętę. Będziemy się łączyć później.
No zaczekaj, jeszcze dawaj.
No chłopaki już wędkują. Uważaj z tyłu na gałęzie. Żebyś Jaśka nie przerzucił. Chłopaki wędkują. Jasiek już miał dwa, trzy brania, ale nie udało mu się przyciąć.
No bo no mam za mały haczyk.
Haczyk jest najmniejszy, jaki może być. Jasiek ma pierwszą rybę. Tymek, nie łam się, zaraz ty też będziesz miał. Ciągnie już drugą rybę. Tymkowi się nie udało wciąć.
Ja ma tylko jedno branie, dlaczego?
Spróbuj sobie ją sam wypiąć i daj do siatki.
Ale na mnie prysnęło. Robak na mnie prysnął.
No, chłopacy jak zawodowcy łapią sobie. Tymek macz, Jasiek zwykły teleskop i popatrz, ci ryba ucieknie. Tymek ma rybę. Ładne branie było.
Chodź.
Pierwsze śliwki, robaczywki, nie Tymek? Micha od razu zadowolona. Nie ma to jak złapać rybę na zawodach. Super. Przerzuć sobie, Jasiu.
Dobre są robaki.
Pełne skupienie. Chwilowy przestój. Zawody P Z W Koła Głuchołazy z okazji Dnia Dziecka.
Jurgas nad wodą. Zapraszam do subskrypcji kanału, jak się podoba. No to chłopaki, coś brania ustały, nie?
Mhm.
No właśnie, był jest koniec zawodów, czekamy na sędziego. Przyjdzie chłopakom, zmierzy, a czy zmierzy, zważy, przepraszam, rybki. Chłopacy mówią, że tak średnio im się podobały zawody. Jak chłopaki, średnio zawody wam się podobały?
Fajnie było. Um, a ja wiem, gdzie jest sędzia. A sędzia tak za chwilę przyjdzie, bo on tam kiełbachę robi.
Kiełbachę robi?
No.
No to dobra, czekamy na sędziego. Tymek, ty mówisz, że średnio zawody wolisz tak samemu sobie po, po, po ten, powędkować?
Ja też wolę. I na spinning.
No to dobrze. Jurgas nad wodą, jeszcze za chwilę zrobimy jedno y, łączenie.
Zapraszam do subskrypcji.
No, zapraszamy do subskrypcji. Już jesteśmy po zawodach, chłopaki pizzą objedzeni.
Czwarte miejsce!
Jasiek czwarty, Tymek siódmy. Nie jest źle, chłopaki.
Czwarte miejsce!
No.
A ile było osób?
Na szesnaście?
Na szesnaście osób. To czwarte miejsce i siódme miejsce nie jest takie złe.
No. No, także pozdrawiamy wszystkich Jurgas nad wodą.
Czyli dziewięć osób do tyłu ode mnie.
Do następnego, hej.